Firma Techland w 2011 roku wydała swoją pierwszą poważną grę o zombie, czyli Dead Island. Była to gra akcji z elementami RPG zrealizowana w konwencji survival horroru. Głównym celem rozgrywki było mordowanie zombie, levelowanie swojej postaci, zdobywanie czy wytwarzanie coraz to lepszego ekwipunku i co najważniejsze dobra zabawa samemu lub w kooperacji z maksymalnie trzema dodatkowymi graczami. W 2013 roku dostaliśmy sequel z podtytułem Riptide, który aż tak nie rozwinął pomysłu, ale pociągnął go po prostu dalej z mieszanym skutkiem. W 2014 roku na konferencji E3 zaprezentowany został trailer do Dead Island 2, co wzbudziło wielkie poruszenie, które rosło z roku na rok, gdyż oryginalny producent stwierdził, że w sumie to pójdzie robić coś innego, no i poszli robić to samo, tylko z parkourem, z czego powstał Dying Light. Dead Island 2 nie miało łatwego życia, ale w sumie jako że to gra o zombie, to może właśnie tak miało być. Gra była rzucana od studia do studia i przez wielu była już uważana za grę dosłownie martwą. Jednak mamy rok 2023 i 9 lat po pierwszej oficjalnej zapowiedzi gra jednak wyszła. I w sumie to jest całkiem spoko. No witam, z tej strony Smayro, a dziś mam dla was recenzję gry Dead Island 2. Zapraszam. Na samym początku nietypowo chciałbym wspomnieć o rzeczy, która jest wyjątkowo ważna w grach, a jednak twórcy ostatnimi czasy kompletnie ją olewają. A mowa tu o optymalizacji. Grałem w Dead Island 2 na konsoli PlayStation 5, jednak mam też doświadczenia z wersją PC oraz PS4. Jedno co mogę powiedzieć to to, że gra działa świetnie nawet przed jakimikolwiek patchami. Na PS5 mamy wyjątkowo stabilne 60 fps z dynamiczną rozdzielczością, która średnio utrzymywała się na poziomie 1800p. Na PS4 i PS4 Pro mamy stałe 30 fps i ponownie dynamiczną rozdzielczość, która tym razem oscyluje w okolicach 1080p. Gra została stworzona na silniku Unreal Engine 4 i wygląda bardzo ładnie. Nie jest może najbardziej zaawansowana technologicznie, ale design lokacji, wnętrz oraz gra światem sprawia, że mimo wszystko momentami wygląda na prawdziwy next gen. Same lokacje też są bardzo różnorodne. Odwiedzimy najsławniejsze miejsca w Los Angeles i San Francisco, bo tam też rozgrywa się akcja gry. Zaczynamy w dzielnicy Bel Air, w której przepych jest widoczny gołym okiem. Mieszkają tam gwiazdy kina i inni burżuje. Potem odwiedzimy też nieco bardziej stonowane i górzyste Beverly Hills, czasami jakieś kanały, hotele czy nawet sławną Venice Beach. W grze uświadczymy dynamicznej zmiany pory dnia, więc w zależności od tego, kiedy do jakiejś lokacji pójdziemy, klimat będzie nieco inny. O różnorodność zombie też nie musimy się martwić. Samych podstawowych zombie mamy kilka rodzajów, z czego każdy zachowuje się nieco inaczej. Jedni są ślamazarni, drudzy wyjątkowo szybcy i agresywni, a jeszcze inni naelektryzowani czy podpaleni i zadają nam obrażenia od żywiołów. W zależności od tego, w jakim miejscu jesteśmy, spotkamy też zombie wyglądem pasujących do wystroju. Na przykład na plaży spotkamy kobiety w bikini, policjantów z pobliskiego posterunku czy jakichś surferów, a bliżej baz wojskowych żołnierzy. Mamy nawet hotel, w którym przed wybuchem epidemii organizowano wesele i teraz w koło widzimy zombie w odświętnych strojach właśnie na tę okazję. Wracając jeszcze do lokacji, to Dead Island 2 świetnie poradził sobie z przedstawieniem fabuły danego miejsca przez zastosowanie environmental storytellingu. Każda lokacja zaaranżowana jest bowiem tak, że my jako gracze możemy poznać jej historię i niejako zinterpretować na swój sposób. Robimy to zbierając różne notki, słuchając audiologów czy po prostu zwiedzając i walcząc z okolicznymi zombie. Czasami okaże się, że jakiś losowy zombie był kimś ważnym dla konkretnego miejsca i posiada klucz do jakiejś skrzynki czy drzwi, za którymi możemy znaleźć dodatkowe przedmioty, zasoby czy nawet historię dotyczącą tego zombie.
Gra ma też serię questów Zgubione i Znalezione, w których to szukamy jakiejś zaginionej osoby przy okazji poznając jej historię i zazwyczaj dowiadując się, że jednak nie przeżyła. Dead Island 2 nie bierze siebie ani swojej fabuły na zbyt poważnie. Nasze postacie często rzucają jakieś głupie żarciki, czasami nawet trafi się jakiś głupawy quest z influencerką, która nagrywa materiał i każe nam w jak najefektowniejszy sposób zabijać zombie. Jednak mimo to gra potrafi być poważna i przygnębiająca w najmniej spodziewanym momencie. Ciekawy jest też sposób, w jaki ludzie odbierali epidemię zombie, czego możemy się dowiedzieć z różnych notatek. I niektórzy na przykład traktowali ją trochę jak epidemię COVID-19, która, jak wiecie, miała miejsce naprawdę. Także sam świat gry, przedstawienie go, fabuła i poboczne wątki może na pierwszy rzut oka bywają głupawe, ale jednak skrywają w sobie nieco więcej głębi i myślę, że warto dać im szansę. Warstwa audio składa się zarówno z muzyki skomponowanej bezpośrednio do gry, jak i użyciu utworów licencjonowanych. Te pierwsze to w większości po prostu chillowa muzyczka, jednak w pełni pasująca do klimatu gry. W walce oczywiście ma trochę więcej emocji, jednak dalej nie jest to nic wyjątkowo wybijającego się ponad normę. Piosenki licencjonowane jednak w moim odczuciu dodają tego brakującego pazura. Już sam soundtrack w menu oraz ukazane w tle Hollywood wieczorową porą nastraja nas na konkretny klimat, a takie piosenki jak Humans Are So Cheesy Prey dodają też nutkę takiego vaporwave'u. Akcja jednak dzieje się w jednym z najsławniejszych miejsc do kręcenia filmów, więc nie zabraknie też wielu audiowizualnych smaczków ze świata kina właśnie. Nie zabraknie też kilku śmiesznych bądź nawet cringe'owych utworów, które też zazwyczaj są dobrze dopasowane do sytuacji. Generalnie muzyka i dźwięki otoczenia są zrobione na plus. Warto zaznaczyć, że dźwięki walki zarówno bronią białą, jak i palną również mają taki fajny, ciężkawy i mocny wydźwięk, co oczywiście pomaga w odbiorze samej bitki i sprawia, że wydaje się nieco cięższa. Sama fabuła bez spoilerów jest dość prosta. Jesteśmy jedną z osób, która dostała się na samolot mający wywieźć nas z tego zombie koszmaru. Jednak coś poszło nie tak. Samolot się rozbija, a my po wyborze jednego z sześciu bohaterów zaczynamy rozgrywkę. Po chwili dowiadując się też, że jesteśmy odporni na bycie zombie. Klasyk. Wybór postaci ma znaczenie zarówno estetyczne, jak i pomaga nam niejako wybrać swój styl rozgrywki. Gra bowiem posiada elementy RPG oraz system kart, które odblokowujemy w trakcie rozgrywki oraz po prostu zdobywając poziomy, a te dają nam albo różne umiejętności do wyboru, albo jakieś pasywki, które wpływają stricte na nasz styl gry oraz to, w jakiej broni będziemy się specjalizować. Możemy na przykład wybrać Jacoba, który sprawi się najlepiej podczas używania szybkich broni, albo Amy, która zdecydowanie najlepiej radzi sobie z brońmi rzucanymi. Każda postać ma swoje własne karty, których tylko ona albo ona i jeszcze jakaś inna postać może używać, oraz karty ogólne, do których dostęp ma każdy. Tak więc mimo, że niektóre postacie na początku są w czymś lepsze, nie oznacza to, że nie możemy podobnego buildu zrobić na innej postaci, ale może nie być tak efektywny. Różni bohaterowie mają też różne teksty, dialogi, no i wygląd oraz rozpoczynają z innymi umiejętnościami, gdzie na przykład Jacob od początku będzie miał unik, a Ryan zamiast tego blok. Niestety jeszcze aż tak tego nie testowałem, bo musiałbym przejść grę kilka razy, ale myślę, że przez różnorodność postaci replayability przy użyciu kompletnie innego buildu i bohatera może być w miarę w porządku. W trakcie rozgrywki znajdziemy dość dużo rodzajów broni, którymi możemy siać zamęt, modyfikować je, rozbierać, naprawiać, przerabiać itd. Tak w skrócie bronie można podzielić na te z bliska, które rozgraniczają się na szybkie i wolne, a potem tnące, dźgające czy obuchowe, i bronie dystansowe jak pistolety, shotguny, gwoździarki, karabiny itd.
Bronie posiadają też poziom rzadkości, zaczynając od białych przez zielone, niebieskie i fioletowe, a na pomarańczowych, czyli legendarnych kończąc. W zależności od tego, jaką jakość ma broń, tyle ma miejsc na perki. Im więcej, tym lepiej i tym bardziej można broń zmodyfikować. Możemy na przykład sprawić, że broń będzie szybsza, trwalsza, albo nawet używała jakiegoś konkretnego żywiołu, jak ogień czy elektryczność. Interakcje, jakie żywioły mają z otoczeniem, też są ciekawe. Jak już wspomniałem, mamy możliwość zmiany obrażeń broni na konkretny żywioł. Załóżmy, że jest to ogień. Po świecie gry często porozrzucane są kanistry z benzyną, cysterny, czy po prostu zauważyć można kałuże. Możemy tych elementów otoczenia użyć na swoją korzyść, podpalając takową benzynę ognistą bronią, mołotowem, albo podpalić zombie i potem wkopać go w jakieś zabenzynione miejsce, tworząc przy okazji wielki pożar i prawdopodobnie kilka lub kilkanaście wybuchów przy okazji. Dead Island 2 w moim odczuciu stawia głównie na bycie taką piaskownicą do zabijania zombie. Gra daje nam zabawki i plac zabaw, a my musimy wykorzystać wszystko, co mamy, by jak najlepiej się bawić. Niestety przez to gra dla niektórych może stać się monotonna, gdyż w sumie trochę taka jest. Misje często polegają na tym, by zabijać zombie, znaleźć kogoś po drodze zabijając zombie, zabić jakiegoś specjalnego zombie po drodze zabijając zombie i tak dalej. No ale w sumie w grze tego typu ciężko się spodziewać czegoś innego, więc niech tam. A no i w co drugiej misji szukamy bezpiecznika albo rozwiązujemy inną głupawą zagadkę typu wylej wodę pomiędzy kablami, żeby doprowadzić do czegoś prąd, albo wyrównaj ciśnienie, kręcąc zaworami. Na początku te zagadki są fajną i w sumie krótką odskocznią od gameplayu, w którym tylko walimy zombie po głowach, ale po czasie zaczynają się robić nużące, monotonne i w sumie zaczynamy się czuć, jakby gra marnowała nasz czas. Gdyby otworzyć jedne drzwi, musimy na przykład włączyć prąd, potem znaleźć kartę dostępu, a na koniec pobawić się w detektywa, zwiedzając całą okolicę, żeby dowiedzieć się, żeby przejść przez następne drzwi, musimy znaleźć w okolicy zombie, który ma klucz. Pierwsze takie questy mogą wydać się po prostu śmieszne i nawet pasują do lekko komediowego podejścia gry, ale później są dosłownie śmieszne tylko z perspektywy tego, jak ktoś mógł to zostawić w finalnej grze i myśleć, że to dobry pomysł. Świat gry jest taki, można powiedzieć, półotwarty. Dostajemy kilka mniejszych lokacji, z których każda jest takim malutkim, otwartym światem, gdzie możemy sobie chodzić gdzie chcemy, robić co chcemy i do których czasami wracamy, bo w poprzednich lokacjach w miarę postępów fabularnych też odblokowują się questy. Można powiedzieć, że gra ma trochę taką konstrukcję poziomów jak Borderlands, tylko nieco mniejszą i prostszą. W sumie szkoda, że to jedna z niewielu wspólnych cech, jaką Dead Island ma z Borderlandsem, bo zaczerpnięcie nieco więcej i wykorzystanie mechanik looter shootera w takiej grze moim zdaniem byłoby strzałem w dziesiątkę. Można by sobie farmić jakieś niesamowite zombie bossy, a nawet robić rajdy, expić postacie na farmieniu dziesiątek nieumarłych, czy tworzyć jakieś niespotykane buildy. Dead Island 2 jest niestety bardzo uproszczoną grą i mimo że mechaniki w niej działają i są dość dobrze dopracowane i przemyślane, to jednak chciałoby się od nich, jak i od samej gry czegoś więcej. Widać, że gra ma poniekąd kryzys tożsamości, gdyż przez kilkukrotną zmianę studia, które ją robiło, prawdopodobnie również kilkukrotnie zmieniała się koncepcja na grę. Możliwe, że w którymś z założeń miał to być taki looter shooter, ale no wyszło co innego. Na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć o systemie gore, który w tej grze został wykonany wyjątkowo dobrze i możliwe, że jest to najlepszy system tego typu. Mordowanie zombie, gdy odpadają im kończyny, kawałki skóry i kości oraz gdy możemy je przecinać na pół, a każdy cios zostawia idealnie taki ślad, jaki powinien zostawić, jest niezwykle satysfakcjonujące.
Może to trochę psychopatyczne, ale fajnie się sprawdzało, jak poszczególne części takiego zombie się rozpadają i można było się przebić przez ubranie i skórę do kości, a potem je też wydłubać, zostawiając tylko zgniłe flaki takiego zombie delikwenta. Tak więc podsumowując, Dead Island 2 jest dobrze zoptymalizowaną, ładną i krwistą grą z względnie dobrym designem, sporą różnorodnością przeciwników i broni oraz solidnym gameplayem, ale cierpi na powtarzalność tego gameplayu i misji oraz jest zbyt uproszczony, przez co troszkę widać zmarnowany potencjał. Jeśli kolejne dodatki i patche skierują grę bardziej w stronę RPG i zrobią z niej coś w stylu Diablo czy może bardziej Borderlandsów, to myślę, że będzie to najłatwiejsza rekomendacja gry w moim życiu. Aktualnie mogę powiedzieć, że zagrać w tę grę warto, ale może lepiej poczekać na jakąś promocję. Ale jak ktoś wyjątkowo lubi zombie i raczej proste w konstrukcji gry, to myślę, że można brać śmiało, czy to do grania samemu, czy w kooperacji. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że film się spodobał. A jeśli tak, zostawcie proszę suba, łapkę i dzwoneczek. Zapraszam też na mojego Twitcha, gdzie streamujemy sobie różne gry, m.in. Dead Island właśnie. Życzę miłego dnia bądź wieczoru i do następnego razu. Cześć!